Serwis informacyjny Gminy Zbąszynek, Magdalena Tomaszewska, witam serdecznie. W dniu siódmego lipca trzynastoosobowa grupa byłych mieszkańców Zbąszynka przyjechała z kolejną sentymentalną wizytą do naszego miasta. Po krótkim powitaniu na peronie goście udali się do hotelu. Następnego dnia cała grupa wraz z burmistrzem Wiesławem Czeczerskim oraz przewodniczącym Rady Janem Mazurem złożyli kwiaty i zapalili znicze na grobie architekta i budowniczego Zbąszynka Friedricha Weila oraz byłego burmistrza Jana Mazurka. Następnym punktem programu było spotkanie w Urzędzie Miejskim. Po krótkim odpoczynku goście udali się na zwiedzanie kościoła parafialnego w Zbąszynku. W sobotę dziewiątego lipca została zorganizowana wycieczka do Świebodzina pod pomnik Chrystusa Króla. Natomiast wieczorem odbyła się uroczysta kolacja z udziałem burmistrza Zbąszynka i przewodniczącego Rady. Niedziela dziesiątego lipca była ostatnim dniem pobytu. Przed południem pożegnaliśmy gości z nadzieją na kolejne spotkanie w przyszłym roku. dwunastego lipca w Domu Kultury w Zbąszynku odbyło się kolejne spotkanie burmistrza Zbąszynka Wiesława Czeczerskiego z mieszkańcami gminy Zbąszynek. Podczas spotkania burmistrz szczegółowo omówił najważniejsze zakończone i obecnie realizowane inwestycje. Mówił między innymi o zakończeniu budowy obwodnicy północnej Zbąszynka etap pierwszy oraz o rozpoczęciu w miesiącu czerwcu prac przy realizacji projektu pod nazwą Przebudowa ulicy P C K w Zbąszynku etap drugi. W dalszej części spotkania głos zabrali mieszkańcy. Pytania dotyczyły głównie spraw związanych z czystością i porządkiem na terenie miasta, a przede wszystkim dotyczyły problemów z przepełniającymi się pojemnikami na śmieci. Pytano także o termin zakończenia budowy ścieżki rowerowej łączącej Zbąszynek z obwodnicą. Następne spotkanie z mieszkańcami odbędzie się w październiku. Zapraszamy. Rozstrzygnięty został konkurs na dyrektora Zespołu Szkół Technicznych w Zbąszynku. Nowym dyrektorem została Ewa Omelczuk. Przypominamy, że Rada Miejska w Zbąszynku na sesji w dniu dwudziestego drugiego czerwca wyraziła zgodę na przejęcie prowadzenia szkoły przez gminę Zbąszynek. Porozumienie w tej sprawie zostanie podpisane jeszcze przed rozpoczęciem nowego roku szkolnego. W sobotę dwudziestego trzeciego lipca na obiektach sportowych imieniem Bogdana Niemca w Zbąszynku odbył się pokaz niezwykłych umiejętności i sztuczek naszych czworonożnych przyjaciół.
Impreza pod nazwą Psi Dzień zgromadziła wielu miłośników zwierząt. Zgodnie z programem imprezy odbył się pokaz psich sportów, psi tor przeszkód i aportowanie dysku. Ponadto odbył się także pokaz szkoleniowy przedstawiający metody ratownictwa, bezpiecznego kontaktu z psem oraz profilaktykę pogryzień, jak również porady behawioralne dla właścicieli psów. Impreza była też okazją do poruszenia spraw związanych z problemem psich odchodów na terenie miasta i gminy Zbąszynek. W celu ułatwienia właścicielom psów sprzątania po swoich pupilach, gmina zakupiła cztery dystrybutory z workami na psie odchody. Dystrybutory znajdują się na słupach oświetleniowych przy skrzyżowaniu ulic Topolowej i Rynek, Sportowej i Długiej, Wojska Polskiego i Warszawskiej oraz na ulicy Wojska Polskiego przy Domu Kultury. Pomimo wakacji trwają prace przy realizacji inwestycji gminnych. czternastego lipca w Kosieczynie oficjalnie przekazano plac budowy pod budowę trzeciego i ostatniego na terenie gminy Zbąszynek kompleksu boisk sportowo-rekreacyjnych typu Orlik dwa tysiące dwanaście. Wykonawcą inwestycji będzie firma Panpro Sport z Warszawy, która w przetargu złożyła najkorzystniejszą finansowo ofertę. Za kwotę siedemset dwanaście tysięcy złotych brutto w terminie trzech miesięcy od daty przekazania placu pod budowę powstanie przy Szkole Podstawowej w Kosieczynie kompleks boisk sportowo-rekreacyjnych. Inwestycja z pewnością ucieszy zarówno uczniów szkoły, jak i mieszkańców Kosieczyna. Trwają prace przy remoncie ulicy P C K w Zbąszynku, gdzie obecnie realizowany jest drugi etap tej inwestycji. Obecnie układany jest nowy chodnik, przygotowywane jest także podłoże pod nową nawierzchnię asfaltową. Przypominamy, że ulica P C K na remontowanym odcinku jest zamknięta dla ruchu pojazdów. Zgodnie z harmonogramem prace potrwają do końca sierpnia. Za utrudnienia przepraszamy. Podsumowanie najważniejszych wydarzeń w miesiącu lipcu przedstawi burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. I mamy kolejny miesiąc za sobą, pierwszy miesiąc wakacji. Młodzież zapewne nie cieszy się z tego, że tak szybko te wakacje mijają. Miesiąc lipiec zaczęliśmy od wizyty naszych byłych mieszkańców. Co prawda grupa ta z roku na rok jest coraz mniejsza. W tym roku przybyło do nas trzynaście osób. Są to coroczne takie miłe, sympatyczne spotkania z naszymi byłymi mieszkańcami. Również na początku miesiąca spotkaliśmy się na naszych cokwartalnych y, takich spotkaniach y, roboczych dotyczących problemów y, miasta i gminy. Tradycyjnie odbywają się one w Domu Kultury, w salce w Domu Kultury. Z tego miejsca jeszcze raz ponawiam zaproszenie do brania udziału w tych spotkaniach. Można tam zadawać pytania, dowiedzieć się o tym, co nas czeka w najbliższej przyszłości, jakie są stany zaawansowania inwestycji prowadzonych na terenie naszej gminy i w ogóle wszystkich działań, również prawnych, administracyjnych, które są podejmowane. Myślę, że warto w nich brać udział. Można się bardzo wiele ciekawych rzeczy dowiedzieć, dlatego jeszcze raz zapraszam na kolejne tym razem spotkanie już w trzecim kwartale dwa tysiące jedenastego roku. W miesiącu lipcu został rozstrzygnięty konkurs na stanowisko dyrektora w Zespole Szkół Technicznych w Zbąszynku. Jak już Państwu mówiłem, od pierwszego września gmina Zbąszynek będzie organem prowadzącym dla tej szkoły. To stanowisko dyrektora obejmie nowy dyrektor wybrany w tym konkursie, a ten konkurs wygrała pani Ewa Omelczuk i z nią przyjdzie nam przez najbliższe lata współpracować. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie owocna i będzie przede wszystkim korzystnie wpływała na wizerunek naszego miasta, ale też i rozwój tej szkoły, jakże zasłużonej dla naszego środowiska. Na terenie miasta zapewne Państwo zauważyliście, że pojawiły się nowe takie skrzynki, pojemniki na woreczki biodegradowalne, a służące do zbierania, no nieładnie brzmiąc z tego określenia, jak są psie odchody, ale była to też inicjatywa między innymi wypływająca ze spotkań z mieszkańcami naszych cokwartalnych. Zresztą muszę powiedzieć, że zapoczątkowana tutaj takim staraniem naszych nowych lekarzy, weterynarzy, którzy wystąpili z tą inicjatywą, żeby takie pojemniki zakupić. Być może w ten sposób nasi mieszkańcy będą no, chętniej zbierali odchody po swoich tych pieskach i wyrzucali do koszy na śmieci. W miesiącu lipcu kontynuowaliśmy nasze najważniejsze inwestycje, już wcześniej rozpoczęte, aczkolwiek jedna to jest Orlik w Kosieczynie, rozpoczynająca się właśnie w miesiącu lipcu. Natomiast kontynuowane były prace przy naszych dwóch największych inwestycjach, znaczy uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej, czyli kontynuacja prac kanalizacyjnych w Dąbrówce Wielkopolskiej, jak również na pewno Państwo zauważyliście, czy zauważacie na bieżąco zmiany, jakie się dokonują na ulicy P C K. Z dynamiki prac widać, że zagrożenia tutaj nie ma i już w miesiącach jesiennych będziemy mogli po tej drodze w stronę cmentarza poruszać się bezpiecznie, również w tym ciągu pieszo-rowerowym, ale przede wszystkim po drodze gładkiej, drodze nowej nawierzchni asfaltowej.
Z tego miejsca chciałbym również zaprosić na wydarzenia kulturalne, sportowe, które będą miały miejsce w miesiącu sierpniu. W pierwszej kolejności oczywiście na Dni Zbąszynka. Odbędą się one w dniach trzynastego piętnastego sierpnia na tym placu między Urzędem Miejskim a Intermarché. A przede wszystkim zapraszam na występ Gwiazdy Wieczoru, a w tym roku tą gwiazdą na Dni Zbąszynka będzie zespół Kombi, który mam nadzieję, że potrafi nas rozbawić i oderwać od tej rzeczywistości dnia codziennego. W miesiącu wrześniu, i to też chcę jak gdyby zasygnalizować, spotkał nas zaszczyt zorganizowania dożynek wojewódzkich. Tym razem odbędą się one z racji kolejności jak gdyby dożynek realizowanych na terenie gminy w Dąbrówce Wielkopolskiej. Będzie to dziewiątego dziesiątego września. Będzie też moc atrakcji i kulturalnych, ale też będziemy mogli gościć na naszym terenie najważniejszych ludzi województwa lubuskiego. No i cóż, myślę, że tyle informacji, ta garść informacji taka rozszerzająca te, które Państwo mogliście obejrzeć, czy które oglądacie tu na, na tym filmie. I do zobaczenia za miesiąc.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu informacji. Za uwagę dziękuję. Magdalena Tomaszewska.